Witajcie na kanale. Dzisiaj mam zdrapaczki za dwadzieścia pięć złotych, mega pensja, Król Cash, rajska kasa i zdrapaczki są z numerkiem osiemnastym. Zobaczymy, jak osiemnastka się dzisiaj spisze. I zaczniemy sobie może od tej rajskiej kasy. Zdrapeczka, tak jak już wspomniałam wcześniej, z numerkiem osiemnastym. I tu szukamy palmy i pliku, który nam mnoży razy dwa. Co mamy? Chmury, awokado, balsam, cytryna, słońce, ananas, plecak, kwiat, rower, arbuz i to wszystko, czyli zdrapeczka jest przegrana o różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie mega pensję. Zdrapeczka. Um, tutaj szukamy dwóch napisów mega pensja i wygrywających liczb. A wygrywające liczby to trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery i trzydzieści jeden. A nasze liczby to czterdzieści sześć, zaczynamy obokiem, trzynaście, dziewięć, jedenaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem obok, siedemnaście, dwadzieścia cztery kolejny obok, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, szesnaście, mega pensja, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, trzydzieści dwa, obok dwadzieścia pięć, czterdzieści, dwadzieścia osiem i piętnaście, czyli na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Zobaczymy sobie kontrolne, kontrolne to S J. Teraz ostatnia, król cash. A tutaj szukamy korony i wygrywamy przypisaną kwotę. Plik nam mnoży e, razy dwa i wygrywających liczb. A wygrywające liczby to trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, czterdzieści trzy i trzydzieści osiem. A nasze liczby to pięćdziesiąt dwa, za duża, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt w ogóle nie mamy, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, czternaście, czterdzieści pięć, siedemnaście, trzydzieści dwa obok, trzynaście, czterdzieści cztery, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa obok i ostatni rządek jedenaście, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć obok i dwadzieścia osiem. Czyli na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. To mamy kontrolną H, H i V. Czyli podsumowując, osiemnastka się nie spisała. Na dzisiaj miałam miks za dwadzieścia pięć złotych i dwadzieścia pięć złotych jestem na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. I widzimy się w następnym filmiku. Cześć!